Dzień dobry Państwu. Dzisiaj razem z panem mecenasem Jackiem Dubois otrzymaliśmy postanowienie Prokuratury Okręgowej w Warszawie o podjęciu postępowania w sprawie dwóch wież i wszczęciu śledztwa w tej sprawie oraz analogicznie podjęcia postępowania w wątku tak zwanym kopertowym, to znaczy wręczenia korzyści majątkowej przez Jarosława Kaczyńskiego księdzu Rafałowi Sawiczowi. I takie postępowania zostały wszczęte, będą się toczyć. 6 lat po tym, jak złożyliśmy zawiadomienie w tej sprawie. Dla tych, którzy chcieliby dowiedzieć się, o co chodzi, to przypomnę w paru słowach. Pan Gerhard Birgfellner, austriacki biznesmen, został poproszony przez Jarosława Kaczyńskiego o pomoc w wybudowaniu dwóch wież na terenie należącym do spółki Srebrna, który to teren uzyskała ta spółka w ramach dawnego porozumienia, które podzieliło majątek dawnego PZPR na partie polityczne i w ramach tego podziału PC, a w konsekwencji Fundacja Srebrna, gdzie zasiada i właściwie jest właścicielem Jarosław Kaczyński, otrzymała działkę po PZPR. To jest działka w centrum Warszawy, położona przy słynnej ulicy Nowogrodzkiej, znajdująca się w doskonałym miejscu i mająca ogromną wartość. Plan zabudowy Warszawy może nie jest jednoznaczny, ale dopuszczał budowę na tym terenie wieżowców i powstał w środowisku spółki i Fundacji Srebrnej pomysł, aby wybudować tam dwie wieże na pamiątkę dwóch braci Kaczyńskich, aby stolica zawsze miała pamięć o tych dwóch postaciach. Jarosławowi Kaczyńskiemu pomysł ten się spodobał i przystąpił do jego realizacji. Poprosił pana Birgfellnera z tej racji, że pan Gerhard Birgfellner wszedł w związek małżeński z córką jego kuzyna, z którym współpracuje do dziś z tym kuzynem, który pracował kiedyś w TVP. Czyli były to relacje rodzinne. Panowie sprawę tego biznesu omawiali właśnie w wątkach rodzinno-towarzysko-biznesowych. Pan Gerhard Birgfellner zobowiązał się do tego, że przeprowadzi proces wybudowania tych wież. Oczywiście za wynagrodzeniem on specjalizował się w Austrii, budował też w Polsce, właśnie w dużych projektach deweloperskich. To był jego zawód. Podjął się tego zadania i przygotował całą strukturę. Przygotował wstępny plan, wizualizację architektoniczną przy użyciu architektów wiedeńskich, bardzo znanych i drogich. Przygotował konstrukcje prawne, przeprowadził rozmowy biznesowe. Sprawę miała prowadzić grupa osób z PKO SA. Myślę, że tu będą kolejne nasze wnioski dowodowe dotyczące osób, które pracowały w PKO SA, albowiem pan Jarosław Kaczyński obiecywał załatwienie kredytu w PKO SA. Nie wiem, jak to prokuratura oceni tego typu dyspozycje o charakterze władztwa publicznego, politycznego nad spółkami Skarbu Państwa, zmierzające do przysporzeń na rzecz podmiotu prywatnego, w którym rolę dominującą ma właśnie wydający określone polecenia. Ale to jest dalsza historia, która wyszła przy okazji badania tych aspektów dwóch wież. Pan Gerhard Birgfellner przez rok prowadził działania, które miały przygotować tę inwestycję. Po roku poprosił o to, aby zacząć regulować jego rachunki. Założył kilka spółek, przeprowadził cały szereg rozmów, doprowadził do powstania planu wizualizacji przez jednego z najbardziej znanych architektów, przeprowadził cały szereg konsultacji prawnych. Wszystko to zostało opisane w jego kosztach. Poprosił pana Kaczyńskiego, żeby stopniowo mu to w jakiś sposób spółka srebrna regulowała. Ta kwota ją ocenił na ponad 1 000 000 złotych.
No ale Jarosław Kaczyński nagle podjął decyzję o rezygnacji z pana Birgfellnera. Wówczas doszło do ostrego sporu pomiędzy panami, a również pomiędzy małżonką pana Birgfellnera a Jarosławem Kaczyńskim i ojcem tej małżonki. To wszystko zresztą można prześledzić na taśmach, które były upublicznione swego czasu przez Gazetę Wyborczą, przez nieocenionego redaktora Wojciecha Czuchnowskiego, któremu mam nadzieję, robię tu wtręt polityczny, a nie prawny, ale nie mogę się od tego powstrzymać. Mam nadzieję, że marszałek Sejmu szybko przywróci mu przepustkę, którą mu zabrał. Była to decyzja bardzo, ale to bardzo nieprzemyślana. Zamykam nawias w sprawie pana Czuchnowskiego. Otóż w tych nagraniach możecie Państwo przesłuchać starania pana Birgfellnera o odzyskanie tych pieniędzy. Jak to się stało, jakie były negocjacje, w jaki sposób Jarosław Kaczyński powiedział mu, żeby generalnie spadał. Na końcu rada Kaczyńskiego była taka: idź do sądu. A on wiedział, że wszystko było robione ustnie z tego powodu, że było to w kategoriach rodzinnych. I to było warunkiem Jarosława Kaczyńskiego, aby to wszystko było ustnie z racji obawy na to, że będzie przeciek. Tak więc Birgfellner, jak się zorientował, że grozi mu to, iż nie dostanie żadnej zapłaty, to nagrał Jarosława Kaczyńskiego kilka razy, dobre kilka razy. I te dowody przyniósł do mnie. Ja doprosiłem do sprawy pana Jacka Dubois i złożyliśmy zawiadomienie. Po wszczęciu procedury sprawdzającej prokuratura wzywała pana Birgfellnera 7 razy na przesłuchanie, po 7 przesłuchań. Spędziliśmy w prokuraturze około 60 godzin. Każdy, kto był przesłuchiwany w prokuraturze, wie, co to oznacza. To była de facto kara dla pana Birgfellnera na złożenie zawiadomienia na taką postać wielką, jaką jest Jarosław Kaczyński.
Te przesłuchania były trudne, bo pan Birgfellner zeznawał po niemiecku, to było tłumaczone. Prokuratorka uchylała nasze pytania zmierzające do ustalenia pewnych okoliczności, między innymi okoliczności związanych z tak zwaną kopertą. Albowiem w zeznaniach pana Birgfellnera wyszło, że on przedstawił panu Kaczyńskiemu, dał mu 50 tysięcy złotych w gotówce, czyli nie tylko wydawał pieniądze, ale mu dał na zapłatę dla księdza Rafała Sawicza, który miał moc blokowania decyzji o uchwale Rady Fundacji Srebrna o powołaniu spółek, które były potrzebne do tej całej inwestycji. Dodam, że pan Birgfellner przedstawił również pełnomocnictwa od pana Jarosława Kaczyńskiego, a także uchwały Rady Fundacji, spółki i różnego rodzaju dokumenty, które zostały w tym czasie podpisywane przez osoby najbliższego otoczenia pana Kaczyńskiego, pana Kujdę, którego wątek po nagraniu przez Birgfellnera stanowił odrębny asumpt do postępowania lustracyjnego, które skończyło się stwierdzeniem prawomocnym, że pan Kujda był tajnym agentem SB. Tak więc ta sprawa się toczyła. Przez wiele miesięcy przesłuchiwano nas, nie wszczynano śledztwa. Na końcu dawano kary Birgfellnerowi za to, że się tam nie stawiał na kolejne wezwania. On 7 razy był przesłuchiwany. W którymś momencie go zastraszano urzędnikami kontroli skarbowej, które miały rzekomo prowadzić postępowanie w sprawie podatków tych spółek, które Birgfellner założył. To wszystko było w atmosferze zastraszania i kompletnej niekompetencji. Prokuratura wznowiła postępowanie z zasadniczego powodu. Postępowanie sprawdzające nie może mieć charakteru przesłuchiwania stron poza zawiadamiającym i nie może mieć żadnego protokołu. Tymczasem do tego postępowania dołączono protokół z przesłuchania pana Jarosława Kaczyńskiego w innej sprawie. Już to samo jedno powinno być podstawą do wznowienia tego postępowania, ale też to, co dzisiaj powiedziała pani prokurator Wrzosek, jest prawdą. Prokuratura nie zmierzała do żadnych ustaleń w tej sprawie. Nie było żadnej próby ustalenia, jaka jest prawda w tej kwestii. Co grozi Jarosławowi Kaczyńskiemu? No, Grożą mu zarzuty z artykułu 286, ewentualnie z 296 czy 296 1a. Nie wiem. To już będzie zależało od kwalifikacji podjętej przez panią prokurator Ewę Wrzosek, bo to ona ma prowadzić to postępowanie, prowadzi już je. I ja, jako pełnomocnik pokrzywdzonego, chciałbym, żeby zarzuty objęły przede wszystkim czyny na szkodę mojego klienta. Kwestie związane z bankiem PKO SA moim zdaniem są odrębnym wątkiem tego postępowania, ale ważnym, bo on uzasadnia, ta cała historia z bankiem pokazuje mechanizm działania i też ilość czasu, który pan Birgfellner stracił, przygotowując tę inwestycję. Bądźmy dobrej myśli. Sądzę, że ta sprawa nadaje się na szybkie. To są dwie sprawy, wieży i koperty. Koperta, mi się wydaje, że to jest sprawa dosyć szybka. Miesiąc, dwa, trzy. Przesłuchiwania świadków i decyzja. Ja bym życzył, aby Jarosław Kaczyński dostał zarzuty karne za to. A w sprawie dwóch wież nie wiem, czy nie będzie potrzeba powołania biegłego, który by wycenił te prace, które zrobił pan Birgfellner. To może trochę potrwać. Tak więc nie spodziewałbym się ostatecznych decyzji wcześniej niż pod koniec tego roku. W każdym razie z Jarosławem Kaczyńskim się spotkam na tym przesłuchaniu. Będę miał do niego wiele różnych pytań, wiele różnych kwestii też będzie musiał wyjaśnić w świetle tych nagrań, które były, bądź które będą w tym postępowaniu ujawnione. Tak więc oczekuję z niecierpliwością na dalsze kroki prokuratury. Ze swej strony dzisiaj rozmawiałem z moim klientem. Zamierza on złożyć zeznania, będą prawdopodobnie zeznania uzupełniające potrzebne. Po tylu latach on musi przynajmniej przez chwilę na protokół powiedzieć, czy Kaczyński mu zapłacił, czy nie. Ale wiemy, że nie zapłacił. Ja to wiem. Tak więc będą zeznania pana Birgfellnera, będą zeznania innych. To postępowanie, mam nadzieję, przy takiej zwłoce sześcioletniej to prokuratura się postara, żeby to szybko trwało i I żebyśmy mieli szybko decyzje procesowe w tej sprawie. Dla mnie ta sprawa jest też o tyle ważna, że 3 dni po tym, jak złożyłem zawiadomienie na pana Kaczyńskiego, Bogdan Święczkowski przeniósł sprawę Polnordu, która się toczyła, która w ogóle nie dotyczyła mnie, do Wrocławia, i tam polecił doczepić moje działania jako adwokata Polnordu do tej sprawy i stawiać mi zarzuty. Prokuratorzy mu się zbuntowali, później przenieśli to do Poznania. Tak więc jednak tam sprawa, w której tak ucierpiałem ja i moja rodzina, w jakiś sposób wiąże się ze sprawą dwóch wież. I to jest ważne, tym bardziej, że ta informacja o wszczęciu tego śledztwa przychodzi w dniach, w których się dowiedziałem, że również pokrzywdzony w sprawie tak zwanej Polnordu, czyli Polnord, nie zażalił postanowienia prokuratury o umorzeniu postępowania przeciwko mnie. Tym samym postanowienie stało się prawomocne i sprawa jest zakończona, a tym wszystkim, którzy w jakiś sposób negatywny dla mnie komentowali tę sprawę, to chciałbym powiedzieć, czy wy Państwo jesteście mądrzejsi niż ten, który miał być pokrzywdzony, prywatna firma w tej sprawie? Chyba nie. A już na pewno będzie wam to ciężko wykazać w sądzie, gdzie każda z tych osób, która mnie pomawiała, będzie miała taką szansę. Z tym, że powoli, jak to powiedział pan premier, jak żółw. Ja bym wolał zamiast żółwia dać konia ociężale. Ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka, łomoce i pędzi. Miłego dnia.